Teraz jesteśmy na plantacji czereśni. Sprawdzimy kondycję drzew, a także zmierzymy pH gleby. Zapraszam. Po pierwszych oględzinach plantacji przypomnę tylko, że sady czereśniowe wymagają pH dobrego, a nawet zasadowego. Po sprawdzaniu pH wiemy, że już ta plantacja ma poziomie 7,5-8, czyli można powiedzieć, że bardzo dobrze. Jak widzimy, już sad zawiązał owocniki. Też idzie zauważyć, że jest dosyć sporo zawiązane. Przymrozki, jakie występowały, nawet dochodziły tutaj do minus 8, minus 10 stopni. Widzimy, że plantacja przetrwała, albo powiedzmy była dobrze zabezpieczona przed wystąpieniem przymrozków. Jak przypatrzymy się gałązek, liści, widzimy, że są dobrze wykształcone, dobrze odżywione, czyli widać, że drzewa pobierają dobrze składniki pokarmowe. Przyjrzyjmy się jeszcze, co jest pod drzewem. Pod drzewem przeważnie po sezonie spadają liście. Spadają liście, a liście to składniki pokarmowe. Jak widzimy, tych liści nie ma. Czyli odpowiednie pH powoduje przyspieszenie rozkładu listek, czyli składniki pokarmowe wracają do gleby. Spójrzmy też na odrost trawy. Trawa bardzo szybko odrasta. O czym to świadczy? Że ziemia jest bogata w składniki pokarmowe, są dostępne, dlatego też ten odrost trawy pod drzewkami następuje szybciej. Jak widzimy, plantacja jest w bardzo dobrej kondycji. Na pewno przyjedziemy tutaj skosztować owoców. A teraz jedziemy dalej.